No i mamy prawie klin gotowy. Yy, znaczy gotowy, zgrubnie zrobiony. Została tylko ta jeszcze płaszczyzna, ta co jest ważna, ta. Ta, ta, ta. No i ta. Tutaj to jak nawet wyjdzie dychę poniżej, to tu nic się nie dzieje, bo to i tak nie ma styczności. I teraz zobaczcie tak. Tu mamy na początku grubość yy, cztery, siedem. Tutaj mamy grubość siedem, a tu na końcu mamy grubość prawie dziewięć. No ale teraz jak tak, teraz trzeba zrobić będzie dwa małe otworki. Najlepiej jeden tu gdzieś, drugi tu blisko końca i kawałek deski i wbić gwoździe i uciąć je tak, żeby nie wystawały ponad, ponad tą płaszczyznę. Tu, żeby nie wystawało i tu. I najpierw skrobiemy jedną, odbijamy, później skrobiemy drugą, odbijamy, no i mamy klin gotowy. Ale to skrobanie, już resztę tych czynności to zrobimy w poniedziałek, bo mam skrobak w domu, przywiozę i zrobimy krok po kroku, wykończymy tego klina już yy, zgodnie z tym kątem, co jest tu.